Dawid nie czeka. Jeszcze tego samego dnia ruszył na północ od Delhi w poszukiwaniu kolejnych przygód. Nie wszystkie swoje plany już zrealizował.
E, słuchajcie, zakończyłem pracę w swojej firmie, ale postanowiłem, że pojadę spełnić swoje marzenie, no i staram się zbliżyć jak najbardziej Nepalu i Himalajów. No i tutaj teraz na, na tym truckstopie spotkałem kierowców. No i no nie chciałem, nie chciałem w sumie jechać cały czas na stopa, tylko chciałem poprowadzić ciężarówkę i no i właśnie tutaj siedzę z chłopakami. Teraz zagadałem, powiedziałem im, co robię i tak dalej. E, udowodniłem im, że jestem kierowcą i poprosiłem ich, e, no w sumie tutaj tego kierowcę poprosiłem, czy pozwoli mi poprowadzić swoją ciężarówkę. Zgodził się, zapytałem się jego, czy coś za to chce, a on powiedział, że nie, że y, dla niego to przyjemność, że sobie ze mnie, ze mną pojedzie i tyle. Jak się jego zapytałem, ile chce, on powiedział nic, tylko spojrzał w górę i tyle. Także pijemy teraz czaj, wypijemy czaj i, i ruszamy, ruszamy w stronę Himalajów. Chodźcie, zobaczycie, jak ciężarówka wygląda. Nie wiem, czy to jest ta firma, ale ta firma też jest bardzo popularna. W sumie tak sobie pomyślałem, że chciałbym pojechać jeszcze Ashokiem Leylandem. No i mamy chociaż plakietkę.
Trudno mieć stuprocentową pewność co do producenta tej ciężarówki, bo tylko podwozie pochodzi z fabryki. Kabina, zgodnie z indyjskim zwyczajem, i tak została zbudowana ręcznie przez lokalnych rzemieślników. Podobnym sprzętem Dawid już jechał jako pasażer.
No i patrzcie, patrzcie, zakręt.
Tym razem usiądzie za kierownicą.
I z Badran Singhiem właśnie porozmawiałem. On będzie odpoczywał, a ja będę jechał ciężarówką dalej.
W lutym w Himalaje Dawid na pewno nie dojedzie, bo drogi tam prowadzące leżą pod śniegiem. Ale zamierza zrobić co może, bo w tamtych rejonach będzie mógł odkryć kolejne, nieznane mu oblicza Indii.